Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli zostawicie w tym momencie łapkę w górę, to uwaga, jutro doda wam się jeden dodatkowy dzień wolnego, więc jeżeli chcecie mieć jeszcze jeden dzień wolnego, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę, no i może akurat wam się uda i jutro nie pójdziecie do szkoły, więc łapka w górę i miejmy nadzieję, że to się uda i jutro znowu będziemy w domu. Miłego oglądania, Minecraft kumple. I nie wiem, czy wiecie, ale otworzyłem swoją własną paczkę, paczka nazywa się RGUARD i na tej paczce każdy może sobie wybrać darmowe skrzydła, jakie tylko chce. I między innymi są to takie skrzydła, jak tutaj ma pan Unix, lub takie jak ja mam. I naprawdę jest bardzo wiele innych skrzydeł, ponieważ jest ich aż czterdzieści pięć do wyboru i wszystkie te skrzydła znajdziecie na naszym Discordzie, który podany jest w opisie. Ponieważ aby nadać sobie te skrzydła, trzeba właśnie wejść na naszego Discorda, do którego linka macie w opisie. No i oczywiście pobrać naszą paczkę ze strony rguard kropka p l. I dodatkowo na paczce naprawdę jest bardzo wiele nowości. Pokażę wam rzeczy, które dodaliśmy w ostatnim update'cie. Są to między innymi D A B, perspektywa trzysta sześćdziesiąt oraz autorska emotka. Emotka zaraz wam pokażę, co to jest. D A B no to pewnie znacie, po prostu sobie dabujemy. Perspektywę pewnie też wszyscy znają oraz patrzcie na to. Dodaliśmy też takie fajne obroty. <laughs> Takie tutaj jak robi Unix. Tego niestety mieć nie będziecie. To można zdobyć tylko za odnalezienie buga. Takie właśnie obroty, tak samo jak item w ręce oraz czapkę. E, więc jak widzicie, Unix tutaj sobie <laughs> elegancko dabuje i robi obrót. Ja tutaj sobie elegancko ręce do góry podnoszę. Jak widzicie, ja się tutaj poddaję z Unixem i mamy też Ringo eleganckie. I wiecie co, może zrobimy coś takiego, że w tym dniu, kiedy wrzucam ten odcinek, to każdy dostanie darmową koronę, tak. Będzie jeden dzień darmowej korony, więc jeżeli chcecie sobie pograć i mieć... No i witam was, jesteśmy już na pewnym serwerze, na serwerze podesłanym przez jednego z moich widzów na Discordzie. E, ponieważ, no jak wiecie, ja szukam sobie takich serwerków i akurat jeden z widzów podesłał mi idealny serwer, aby nakręcić z niego odcinek. I dlaczego? Zaraz sami sobie zobaczcie, co to jest za serwer. Ogólnie I P nie będę reklamował, ponieważ ostatnio jak zareklamowałem, to potem grało na tym serwerze po dwadzieścia osób. Znaczy grało w jednym momencie raz dwadzieścia osób, a potem admin ich zaczął banować i ich wyzywać. Więc już więcej tak nie robię. E, więc no, I P wam nie podam, ale pokażę wam, jak ten serwer wygląda. E, więc na początku ogólnie na spawnie mamy takie coś. Mamy cztery tabliczki i są takie informacje.
Słuchaj się adma albo ban. K U, nie będę mówił, bo ja jestem family friendly, ja nie przeklinam, bo się boję. To jest spawn. Na serwerze można przeklinać od dwunastu lat. Więc jak widzicie, mam to jakieś prawo, że od dwunastu lat może można przeklinać. Nie wiem w sumie, jak oni to sprawdzają, czy trzeba wysłać adminowy dowód, kurde. Musisz, nie wiem, może on ci na chatę wbija, jak chcesz przekląć i musisz mu, nie wiem, dowód, legitymację szkolną pokazać, nie wiem co. Może mamę woła do telefonu i się mamy twojej pyta, ile masz lat, a jak nie masz dwunastu lat, to od razu z buta banuje cię na serwerze, bo tu nie wolno przeklinać od dwunastu lat, halo. E, więc dobra. E, tutaj jest taki dziwny spawn, sobie nie wiem, co to jest, ale dobra, wychodzimy. Co tutaj mamy dalej? Mamy tutaj takie czerwone coś i zgadnijcie, co to jest. Co to może być? Ja już wam mówię, co to może być. To jest czerwony dywan dla mojej mamy. Naprawdę bardzo się zdziwiłem, że takie coś jest na tym serwerze. To jest czerwony dywan dla jego mamy. Nie wiem, czego mama gra na serwerze, nie wiem, czy gra, bo raczej mama by się nie ucieszyła, że tutaj takie coś pisze o takie przekleństwo. No ale no, no dobra, no czerwony dywan dla twojej mamy, no spoko, może on akurat lubi swoją mamę, no chyba każdy lubi swoją mamę, no nie ma chyba człowieka, który swojej mamy nie lubi, tak? E, co mamy dalej? Dalej mamy tu jakiegoś trapa, zauważyłem, nie wiem, na czym ten trap polega. Ostatnio trapy są chyba modne, chyba kamper i trąba powietrzna, dużo trapów nagrywają z Minecrafta, ale chyba te trapy tak nie wyglądają, bo nie wiem, na czym ten trap polega. Tutaj chyba jedyną śmierć, jaką można ponieść, to śmierć z powodu, kurde, nie wiem, z powodu downa i orangutanizmu. Jeśli ktoś w orangutana zamieni, nie wiem, głową w drzwi uderzy w klamkę czy coś takiego, no. Innej opcji raczej nie ma, no bo no naprawdę, no nie wiem, jak tu umrzeć od trapa, no może to jest jakiś trap pod ziemią, no ale sorry, no tak dziwne. Idziemy dalej. No i oczywiście jest regulamin, jest regulamin, moi drodzy. To nie, to nie jest regulamin, co to jest? Eee, poczekajcie, przeczytam tak. To są chyba jakieś informacje, ale dobra, przeczytamy sobie. Pierwsza informacja. Kup admina za pięć złotych S M S, płatność udaną jeden, więc daną jeden to jest chyba admin. Jak V I P, jak kup V I P-a, jak nie kupisz, jesteś chu... No i każdy sobie dopowie, co tam pisze. <laughs> Czyli jak nie kupisz V I P-a na jego serwerze, to cię wyzywa. No spoko, spoko, fajny serwer, fajniusio. Fajniusio, że jak nie masz pięć złotych na S M S-ie i tam nie kupisz sobie V I P-a, to ci od razu admin będzie wyzywał. Fajnie, spoko. Spoko loko, tak, no tak też można, tak też można, tak też można. Słucha się Danum jeden i Marik dwanaście, to jest chyba drugi admin, ten jakiś Marik dwanaście. Ale dobra, idziemy dalej. E, buduj ładnie za nie... Co? Buduj ładnie za niebudowanie masz bana. O co z tym chodzi? Że jak nie będę budował na tym serwerze, to bana mi wlepią? What the fuck? Dobra, ten serwer jest coraz, słuchajcie, ten serwer jest coraz bardziej dziwny. Nie wiem, o co chodzi. I buduj ładnie, jak nie buduj, za nie buduj... Nie wiem, nie rozumiem. <laughs> Nie wyzywać, dobra, ten typo naprawdę ma jakiegoś fioła na punkcie swojej mamy. No nawet zasada, aby jego mamy nie obrażać, o co chodzi? <laughs> Zbieramy mi na komputer. Wytyfy, co to jest jakiś Caritas? Caritas Polska kropka p l, czy o co chodzi?
Zbieramy typowi na komputer na serwerze i to jest w regulaminie albo w informacjach. Nie no, bardzo spoko, spoko, fajnie. Jak ja będę zbierał sobie, kurde, na kebaba, to też będę pisał wszędzie. Na motydy, na R G H C dam, że na kebaba sobie zbieram, no, od buta. Bardzo dziwne. Malti i Zenciak to koks. No w sumie zgadzam się, dwóch koksowych youtuberów. Pozdrawiam cię, Zenciak. Malti w sumie też. E, zapisanie z błędami mute. Aha, czyli on chyba powinien, nie wiem, on chyba już powinien sobie usta zaszyć jakąś taśmą klejącą, bo on tutaj tyle błędów zrobił. W praktycznie każdym zdaniu jest tutaj błąd. Poczekajcie, zaraz znajdę. Czekaj. O, z błędami, z błędami przez N napisał. Zapisanie, nie no, to jest naprawdę jakiś... Typek, typek chce ode mnie order słownika, nie wiem, kurde, słownik mu zawieszę nad głową. Nie wiem, co jeszcze mu zrobię. Kupię mu słownik za sto tysięcy. Taki duży, wszystkie zasady ortograficzne świata w nim będą. Eee, używaj mózgu? Nie, używaj mózgu, aha, spoko. Oczywiście wszystko z błędami, no bo dlaczego nie? No nie wiem, no naprawdę dziwny typ. Za nieużywanie ban. Co? Ale czego używanie? Mikrofalówki, kurde, pralki? A, za nieużywanie mózgu, spoko. Nice. Nie spam, no to chyba ktoś mu spamił sobie na YouTube. Bijemy się na P V P, robimy gildię. Nie niszcz spawna, co się da niszczyć spawna? Aha. Aha, spoko. Serwer, na którym da się niszczyć spawna, super. Naprawdę, cofamy się chyba w czasie do epoki kamienia łupanego. To już nawet chyba jaskiniowcy na swoich serwerach World Guarda mieli i kurde tam nawalali w jaskini. O, a to co to jest? Co to kurde za jakiś ufoludek z Marsa przyleciał, kurde, z planety X D P L? Co to kurde? Creepers! Creeper to jest! To wam przypomina Creepera? Mi to przypomina nie wiem kogo, muchę. Muchę z downem, koledzy. Muchę z downem mi to przypomina, nic więcej. Muchę z downem. Naprawdę bardzo dziwne, nie przypomina mi to na pewno żadnego... No, jak to się mówi? Żadnego creepera. Jak wam to przypomina creepera, to napiszcie, ja jestem ciekawy, co wam to przypomina. A to co to jest, kurde, za jakiś kolejny Marsjanin? Twój stary pijany. <laughs> Ja pierdzielę, ja chcę... Czemu ten stary pijany ma jedną rękę? Patrzcie, on jest taki stary pijany wściekły, z łapą podniesioną. Liścia mu chce wywalić, sweter mu na głowę zakłada, fast bomba od dołu. Wujaszek ich rozdziela i od buta, znacie tą historię, nie wiem co on ma na głowie. Chyba sobie widelce, jakiś design, kurde, widelce, widelce sobie do włosów wkręcił. Dziwny bardzo. Dobra, mam pewien plan. Jako że tutaj nie ma kuboidu, to postaramy się wykonać nasz plan, tak jak ostatnio to zrobiliśmy na pewnym serwerze. Po prostu ja teraz idę sobie po, pokopać troszeczkę, po... zgadnijcie co. Oczywiście, że po lawę i po flinta i ten spawn pójdzie z dymem, więc ze dwóch koledzy idę to nakopać. Nie będę was tutaj nudził. Dobra, cięcie. Dobra, ja wróciłem z swojej wędrówki i jak widzicie mam teraz w ekwipunku troszeczkę dirta, ponieważ kopałem. E, mam też flinta, bardzo nam się przyda, oraz lawę. E, za bardzo nie mogłem właśnie znaleźć lawy ani żwiru, więc mam tylko po jednym egzemplarzu, to tam egzemplarzu, kurde, jestem analfabetą, e, tych przedmiotów. No ale myślę, że na spalenie spawna na lajcie wystarczy, więc dobra. Niech się dzieje wola nie wiem kogo.
Da się w ogóle drzwi spalić? Zobaczymy. Dobra, no to palimy. No niestety spalimy ci tutaj teraz creepera. O Jezu, koledzy drodzy, co ja zrobiłem? Przypadkowo mi się zatrzymało nagrywanie. Jezu, nie, pro, no nie. Ech, sorry, że nie widzieliście, jak to się wszystko pali, ale niestety zatrzymałem <laughs> nagrywanie. Dlaczego jestem takim downem? Sorry, koledzy. Sorry bardzo wielkie. No ale dobra, chyba widzieliście, co wam chciałem z- I tak tutaj w sumie nie było zbytnio z- dużo do palenia, ale chciałem tylko zaprezentować idiotyzm tego właściciela tego serwera i co on tutaj pisał w sumie, to jest najważniejsze. I nie mordo, nie wiem, czy to, co mi podesłałeś, jest prawdziwe, czy to po prostu ty to zrobiłeś, a ja bym tylko nagrał z tego odcinek, bo tak też może być. Ale jeżeli naprawdę ktoś by miał ten serwer i teraz to oglądasz, właścicielu, to nie rób takiego serwera, gdzie na spawnie wyzywasz ludzi. I zanim proponuję ci też wgranie WorldGuarda na serwerze, aby ci serwera nie zniszczyli, tak jak na przykład ja teraz. I no po pierwsze, no szanuj swoich graczy i nie, nie obrażaj ich na tabliczkach i jak piszesz regulamin, to też możesz, nie wiem, aby nie było po prostu błędów w co drugim zdaniu, tak? Nikt do jednego błędu się nie przyczepia, ale jeżeli jest ich, kurde, trzysta, no to halo, no coś już jest tutaj nie tak. Tak więc, no cóż, no tak, zakończymy ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że wkrótce się widzimy. Tak więc do zobaczenia wkrótce, Minecraft kumple, łapka w górę, do zobaczenia. Elo mordy, do bardzo niedługo. Tak więc sub i dzwoneczek. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie mieć takie fajne ringo lub kilof lub czapkę, to pobierzcie sobie paczkę rguard kropka p l, a skrzydła nadacie sobie linkiem na Discorda w opisie. Więc do usłyszenia, siema, dabik, elo.